Siemaneczko, wy mnie pewnie jeszcze nie znacie. Na początku chciałem zaznaczyć, że mam kaszel, także mogę trochę inaczej mówić, ale chciałbym omówić to, co będzie na tym kanale. Na tym kanale będzie głównie gaming i te serie będą się pojawiać na bieżąco jakby yy, non stopem. I ja tu będę nagrywał co dwa dni, mam swojego montażystę, którego, który jest kozacki, <laughs> ale mniejsza z tym. I na tym kanale będzie głównie tylko gaming. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Na początku, i na początku będę nagrywał serię z YouTubers Life. Jeżeli wam się nie spodoba, to najwyżej nagram z czegoś innego. Ten kanał będzie opierał się tylko na gamingu. Poprzedni skończyłem, strasznie go nie zaniedbałem. Dlatego chcę z tym zrobić coś innego. Banner będzie niedługo, montażysta jest w gotowości. Jest wszystko dobrze, dlatego twierdzę, że ten kanał zacz-, zacznę z dobrych torów. Jak zrobię sobie jakąś przerwę trzydniową, to, to nie miejcie mi tego za złe, ale na przykład montażysta może mieć y, problemy albo gdzieś wyjedzie, no to będę was informował, będę sam nagrywał, bez montażu, ale będę nagrywał. Albo po prostu zmontuję filmy wcześniej, tak też mogę robić. Ale y, nie, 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 na pewno ten kanał nie zostanie tak opuszczony jak tamten. Tamten już został zakończony, ten będzie się zaczynał dopiero. Także no, mam nadzieję, że wam się ten kanał spodoba. Tutaj widzicie trochę gameplayu z YouTube, z jakiejś gry, bo nie chcę wam wstawiać samego czarnego ekranu. No, mam nadzieję, że taki, taki format tego kanału wam się spodoba, bo ja jakoś nie mogę robić no, lifestyle, bo lifestyle nie są dla mnie. Nie są dla mnie. A gierki mogę sobie kupić. No i będzie tutaj dużo gamingu. Może czasami przegląd YouTube, może czasami jakieś śmieszki, może cza-, czasami coś tam, ale przeważnie to gaming. Ale po prostu mam nadzieję, że mój głos do, do, do was się nie zrazi, ale mam po prostu straszną chrypę. Ale to przez to, że mam, y, że jestem chory i po prostu no nie mogę tego inaczej zrobić. A chciałem już ten film nagrać. Po prostu chcę was poinformować, że filmy będą się pojawiać co dwa dni.
W, w sobotę, w weekendy to jeszcze zobaczę chyba też, żebyście mogli sobie obejrzeć ten filmik Skayneda w tej sprawie. Na początku chciałem zaznaczyć, że ten film to nie będzie wyzywanie, kurde, bo ktoś mnie wkurzy albo coś takiego. Ten, ten kanał to family friendly content. Tak, tak. No, ale czasami mogę się walnąć, bo ja mam coś z głową, coś takiego, nieważne. Yy, no, także czasami mo może mi coś odwalić, bo ja jestem trochę, no, no, tego. Ale mam nadzieję, że wam się taki format spodoba. I mi nic nie pozostało, jak się tylko pożegnać. Ale pamiętajcie, filmy co dwa dni i tak dalej, i tak dalej. Chcę po prostu wam wszystko wytłumaczyć, ale nie wiem, co tu jeszcze wytłumaczyć trzeba. Dlatego <clears throat> ja raczej będę kończył. Jak się film nie pojawi, jakimś cudem nie zostanie wrzucony, to mój montażysta będzie wrzucał, ja mu dam to wszystko. On jest zaufanym montażystą, także zawsze będą filmy. Zawsze, nieważne kiedy będę chodził. Instagram, Instagram się pojawi, wszystko się pojawi. I to wszystko. Jak, e, także się nie martwcie, wszystko zostanie tutaj zrobione, banner i tak dalej, i tak dalej. No i gdybyście zobaczyli mój stary kanał, to byście się załamali psychicznie i fizycznie, tak jak ja. Ale ten kanał nigdy nie pokażę na nim twarzy, chyba że mam milion subów, ale do tego jeszcze daleko. Ale nie wnikając, chcia, chciałbym się z wami pożegnać, jak to bywa. Chciałbym w ogóle, żeby ktoś z was, y, y, że stworzy dla was Discord, znaczy nie ja, ale pewnie mój, moi, mój montażysta albo inny jakiś kolega, albo znajomy, nie wiem, ktoś się kto na tym zna. I chciałbym, żebyście tam dołączyli i porobili jakieś fajne na przykład banery, to ja, to ja je ustawię na swoim kanale. Myślę, że to fajnie będzie zrobione. Jak nie będę miał komentarzy na dole, to przepraszam, ale to się tak robi. Yy. Ale jak mam, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. A, a yy, i zostawcie dzwoneczek, najważniejszy w życiu, serdecznie. Yy. I yy, pamiętajcie, ten kanał jest family friendly. Dobra, już skończę pierniczyć, bo jak zwykle się rozgaduję. Siema.